Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś 22 grudnia 2022 rok. Mam na imię Rafał Niedzielski i od 8 lat jestem agentem ubezpieczeniowym na terenie Illinois w Stanach Zjednoczonych. Reprezentuję firmy ubezpieczeniowe, wszystkie firmy ubezpieczeniowe znajdujące się na rynku, zarówno ubezpieczeń dofinansowanych z systemu Obamacare, jak i poza tym systemem. W dzisiejszym programie przede wszystkim chciałem Państwu podziękować za liczne po prostu kontakty z Waszej strony, duże zaangażowanie w sprawdzeniu swojego ubezpieczenia, także po prostu w czynnych zapisach i zmienianiach ubezpieczenia na rok 2023. Osoby te, które do 15 grudnia zdążyły po prostu wybrać jakiś plan, zmienić plan, będą miały taki aktywny plan już od 1 stycznia 2023 roku, a osoby, które się nie zapisały lub nie zdążyły lub wciąż jeszcze myślą o tym, z racji tego, że jest prezydent teraz Biden, który wymyślił tą ustawę Obamacare z prezydentem kiedyś Obamą, wydłuża teraz ten okres zapisów do 15 stycznia 2023 roku. I te wszystkie osoby, które wciąż jeszcze myślą, zastanawiają się lub nie zdążyły na zapisy ubezpieczeniowe, mogą takich zapisów po prostu dokonać do 15 stycznia 2023 roku i takie ubezpieczenia u nich będą obowiązywały od roku 23, od miesiąca 1 lutego w następnym roku. Także wszystko jeszcze możliwe, jakby ktoś chciał jeszcze też tak samo zmienić teraz, już wybrał ubezpieczenie, nawet zapłacił pierwszą składkę, ale chce jeszcze zmienić, to Open Enrollment jeszcze dalej trwa. Te okresy zmian można jeszcze dokonać, mimo że już wybraliśmy, zapłaciliśmy, to jeszcze po prostu można od lutego jeszcze zmienić swoje ubezpieczenie albo się na nowo zapisać, przystąpić do tego programu. W każdej audycji taki nacisk stawiam na to, żebyście Państwo byli też świadomi, że z racji tego, że jest prezydentem tutaj wynalazca tego, pomysłodawca tego systemu, zwiększone zostały po prostu dopłaty od rządu i dla ludzi, którzy mają małe dochody, rzędu przykładowo 20 tysięcy na osobę, czy tam po prostu na dwie osoby, na małżeństwo bez dzieci, sięgające przykładowo dochody tam 27 tysięcy, albo z jednym dzieckiem przykładowo dochody tutaj do 31 tysięcy, to takie osoby mogą mieć po prostu ubezpieczenia praktycznie za darmo. Składka miesięczna będzie pokrywana przez urząd federalny w postaci kredytów podatkowych. I nasze po prostu tutaj składki z naszej kieszeni nie będą wyższe niż 5 czy 1 dolar, czy 10 dolarów, czy 15. Zależy od rodzaju ubezpieczenia, które Państwo sobie wybierzecie. Także tych ludzi, którzy mają tak bardzo mały dochód, zachęcam do zapisywania się do takiego ubezpieczenia, bo ubezpieczenie wizyty wszystkie u lekarza pokrywa i nie ma żadnych tutaj copaymentów dla Państwa, a także deductible jest, czyli wkład własny w leczeniu szpitalnym jest zerowy, a po kwocie maksimum out of pocket, przykładowo po 1000, też już do końca roku za nic Państwo nie odpowiadacie w przypadku leczenia szpitalnego. Także dla Was jest bardzo warto się zapisać. To są osoby, które tutaj są właśnie nowo przyjezdne, które po prostu dopiero co tutaj przyjechały, nie mają jeszcze wielkich jakichś zarobków, którzy może dopiero pracują sezonowo, którzy nie mają po prostu takich świadczeń dookoła roku wielkich, tylko po prostu przez to, że pracują sezonowo, te zarobki nie są takie wysokie. Wymagane jest tutaj, żeby taka pomoc od Państwa była, wymagane jest przyznanie tutaj azylu lub uzyskanie tutaj pozwolenia na pracę lub zielonej karty lub obywatelstwa. I te osoby mogą w pełny, legalny sposób taką po prostu pomoc uzyskać. To też nie jest po prostu jakoś rozpatrywana negatywnie w postaci przyznawania obywatelstwa, bo ta pomoc to jest w postaci kredytów podatkowych. To nie jest darmowe ubezpieczenie Medicaid, które rzeczywiście mówi się, że jest public charge i po prostu ta forma uzyskania tego ubezpieczenia darmowego w niektórych przypadkach jest rozpatrywana negatywnie w momencie starania się o uzyskanie obywatelstwa Stanów Zjednoczonych. Także przez Obamacare takie kredyty są uznawane, dawane przez formę podatkową, na rozliczenie podatkowym i warto po prostu z tego skorzystać. To jest dla Państwa po prostu dobra. W dzisiejszym programie chciałem porozmawiać o tym, żeby Państwo po prostu wiedzieli, że chociaż w świecie elektroniki praktycznie możemy się nie spotykać, żeby zawierać ze sobą różne kontrakty, możemy wysyłać to po prostu wszystko mailami czy internetem, to trzeba po prostu spełnić warunki kontraktu ubezpieczeniowego, żeby takie ubezpieczenie zaczęło działać. I bardzo takim często po prostu zapominanym warunkiem jest to, żeby terminowo zapłacić pierwszą składkę. I proszę Państwa tutaj o szczególną uwagę w tym momencie. Wszyscy ludzie, którzy się zapisali na ubezpieczenie na nowy rok do 15 grudnia 2022 roku, obowiązkowo muszą zapłacić składkę przed 1 stycznia 2023 roku. Ta składka w większości firm powinna być już po prostu uiszczona na koncie ubezpieczyciela w momencie rozpoczęcia się roku. Istnieją takie firmy jak na przykład United Healthcare, że po prostu nie będzie akceptowało ubezpieczenia państwa i gdy po prostu ta składka zostanie wysłana o jeden chociaż dzień później. Niektóre firmy, tam Blue Cross czy Ambetter, przedłużają o kilka dni te po prostu płacenie tych składek, ale trzymajmy się po prostu tej pierwszej zasady, że chcieliśmy ubezpieczenie od początku roku 2023 roku, to zapłaćmy tą pierwszą składkę na czas. Później mogą być opóźnienia. Możemy się później, w zależności też od firm różnych, opóźniać 2 miesiące, czasami nawet 3 miesiące ze składką na ubezpieczenie zdrowotne. A w sytuacji, gdy mamy dopłatę od rządu. A w sytuacji, gdy nie mamy, to są też takie firmy jak Molina na przykład, gdzie takie opóźnienie może być tylko miesięczne. Dlatego też warto po prostu to wszystko sprawdzić, warto te ubezpieczenia płacić na czas, ale pierwsza ta składka jest wymagana, żebyście Państwo zapłacili ją naprawdę przed 1 stycznia 2023 rokiem, żeby to ubezpieczenie mogło zacząć, żeby móc po prostu z niego skorzystać i chodzić do lekarza. Jeżeli Państwo by, bo często właśnie, dlaczego tak mówię, bo często właśnie są te teraz różne okres zapis za takich zabiegania takiego przedświątecznego, rachunki przychodzą, rachunki się odstawia gdzieś na bok, wszystko przychodzi pocztą, tej poczty jest dużo, są reklamy i ludzie po prostu w natłoku tych spraw zapominają o tym, dopiero sięgają do tej korespondencji po nowym roku i w niektórych przypadkach już jest za późno. I często ludzie do nas dzwonią, że wysłali tego czeka, czy wysłali tą płatność po nowym roku i ta płatność się po prostu wróciła, bo już ubezpieczenie no niestety nie będzie honorowało takiego po prostu kontraktu, gdzie nasza po prostu z naszej strony było to po prostu złamany ten kontrakt, bo było w umowie, że to ubezpieczenie musi być zapłacone w określonym terminie. Tak jak terminy zapisów są do określonego dnia, do określonej godziny, to terminy zapłacenia tych ubezpieczeń też są po prostu, szczególnie tej pierwszej składki, są bardzo rygorystycznie narzucone. Także trzymajmy się tego. Ja dla Państwa dzisiaj przygotowałem po prostu sposoby płacenia tych ubezpieczeń, bo pytacie się Państwo, no jak mam zapłacić to ubezpieczenie, jak ja jeszcze nic od nich nie otrzymałem? No prawda jest taka, że większość z Państwa zapisało się dopiero 15 grudnia, to było to dokładnie tydzień temu. Wszystko prawdopodobnie jest w poczcie. Jeszcze do Waszych domów nie przyszły po prostu nowe polisy ubezpieczeniowe, to dlatego ta sytuacja jest taka trochę trudna, dlatego przygotowałem dzisiaj sposoby poradzenia sobie z tym problemem i w jaki sposób można to po prostu najłatwiej rozwiązać. W dobie dzisiaj włączę tutaj sobie właśnie podgląd na te informacje dla Państwa. W dobie dzisiaj internetu najlepszym sposobem na najszybsze zapłacenie składki jest po prostu wejście po prostu na stronę internetową firmy ubezpieczeniowej i uiszczenie tam składki przez wykorzystanie z danego linka. Ja tutaj zrobiłem taką tabelkę, pokazując Państwu dla każdej firmy link lub stronę internetową, na którą trzeba wejść i żeby po prostu taki payment uiścić. A gdy w sytuacji, gdy nie mamy jeszcze po prostu tak zwanego member ID, czyli takiej identyfikacji użytkownika, można po prostu na każdy poniższy telefon przedzwonić i taką informację o numerze swojego ubezpieczenia możemy po prostu uzyskać. Ja tutaj przygotowałem w pierwszym układzie, tam było Blue Cross Blue Shield, tutaj jest United Healthcare, taka firma właśnie, co wymaga koniecznie do 1 stycznia, żeby było wszystko zapłacone do końca roku, a tego 2022, żeby wszystko zapłacone, żeby było na następny rok działało. Później firma tutaj Ambetter, a też podałem tutaj numer telefonu. Ten cały plik z tymi informacjami ja jeszcze załączę w PDF-ie pod tym tutaj filmikiem, żebyście Państwo mogli wejść sobie spokojnie na te strony lub i pospisywać sobie spokojnie te numery telefonu w razie potrzeby, gdybyście mieli po prostu problemy z zapłaceniem tej pierwszej składki. To jest firma tutaj Aetna, kolejna firma jest Molina. Też te godziny pracy, przez to, że są święta, tych systemów telefonicznych będą trochę obkrojone, dlatego też warto się po prostu tym zająć odpowiednio wcześnie. Tutaj firma Oscar i firma Cigna.
Takim właśnie uniwersalnym sposobem zapłacenia tych składek jest po prostu wejście sobie tutaj na stronę internetową, tutaj Państwu pokażę, Google, i w każdej tej firmie ubezpieczeniowej można sobie po prostu napisać pay, na przykład mamy firmę ubezpieczeniową Blue Cross Blue Shield Illinois online, czy tam premium składkę i tutaj na tym klikamy na ten link i tutaj na tym linku mamy płacenie pierwszej składki po raz pierwszy. Nie musimy mieć tutaj nawet jeszcze konta założonego. Klikamy na ten link i wpisujemy tutaj ostatnie cyfry swojego Social Security i datę urodzenia i swój zip code. I pod tymi danymi system już nas po prostu zweryfikuje, że jesteśmy w systemie i wystawi nam po prostu pierwszy swój invoice, który możemy już po prostu zapłacić. A w dalszej po prostu kolejności możemy po prostu otworzyć sobie na takiej stronie internetowej Blue Crossa czy Ambetteru swoje member, takie konto użytkownika i płacić po prostu składki w elektronicznej formie z tego po prostu portalu. Z każdego po prostu. Wejdźmy sobie na przykład tutaj znowu na stronę Google i przykładowo chcemy zapłacić składkę w ubezpieczeniu Ambetter. Napiszemy sobie Pay Premium, Pay Ambetter Premium Online. I tutaj mamy kolejny link. Wchodzimy na ten link. Tutaj będzie Quick Payment i wpisując po prostu numery swojej polisy, swoje nazwisko i swój kod pocztowy, firma nas tutaj znajdzie bez założenia tutaj jakiegoś konta i możemy ten pierwszy rachunek zapłacić. A na każdej tej firmie, wchodząc przykładowo na firmę na przykład znowu Blue Cross, ale z każdą dodatkowo wymienionych firm jest tak samo, można sobie wejść po prostu tutaj na stronę danej firmy ubezpieczeniowej i tutaj też są kolejne linki, żeby zapłacić lub po prostu otworzyć sobie konto. Zachęcam Państwa do otworzenia takich kont na poszczególnych stronach u firm ubezpieczeniowych, ponieważ będziemy mieć tam dostęp nie tylko do robienia płatności, ale także do wyszukiwania sobie dobrych narzędzi obsługiwania się tym ubezpieczeniem, czyli wyszukiwania, dobierania sobie lekarzy, patrzenia po prostu na swoje tam claimy, czyli po prostu na te wszystkie swoje rachunki, które zostały zapłacone przez ubezpieczenie, w jakim stopniu są płacone, w jakim będzie nasza odpowiedzialność. To konto też może służyć do tego, żebyśmy sobie wydrukowali kartę do ubezpieczenia, gdy idziemy do lekarza, będzie to potrzebne. Po prostu to konto jest bardzo po prostu potrzebne i bardzo użyteczne. I taką płatność właśnie też można bardzo szybko i efektownie z tego po prostu konta po prostu uiścić. Teraz tak, przejdziemy sobie tutaj z powrotem do naszego po prostu audycji i te płatności po prostu przez internet w dobie dzisiaj po prostu tego, że poczta nie chodzi tak zbyt dobrze, w dobie takiego, że urzędników po prostu nie ma dostatecznie dużo w urzędach, warto po prostu wykorzystać ten internet do zapłacenia tych składek. Tak jak Państwo, w większości z Was zapisywała się już w formie elektronicznej, większością z Państwa nie widziałem się tutaj w biurze, tylko po prostu zapisywaliśmy przez po prostu formę elektroniczną. To tak samo ta forma płatności teraz jest wymagana. Można tam zadzwonić do każdego po prostu z tych ubezpieczycieli i już w dzisiejszym czasie powinny być Wam nadane właśnie numery polis. Może one jeszcze do Was nie doszły, ale po prostu takie polisy na pewno już pod Waszymi nazwiskami są wystawione. Inną taką formą zapłacenia ubezpieczenia jest też skontaktowanie się ze swoim agentem, bo my agenci mamy też wasze podglądy do waszych po prostu polis ubezpieczeniowych i dane linki, żeby po prostu też przez uzyskanie po prostu od Państwa informacji o karcie kredytowej można byłoby po prostu wykorzystać w celu zapłacenia takiej składki. Jakbyście Państwo chcieli, można też zadzwonić do swojego agenta, możecie też dzwonić do nas i po prostu pomożemy wtedy zapłacić tą pierwszą składkę, żebyście po prostu o tym w dzisiejszym czasie, gdzie jest po prostu tak dużo zabiegania przedświątecznego i po prostu różnych rachunków do płacenia, żebyście o tym bardzo ważnej rzeczy nie zapomnieli. Także chciałem Państwu życzyć tutaj z choinką w tyle miłych przygotowań do świąt, do tych tutaj krótkich świąt Bożego Narodzenia w Stanach Zjednoczonych, ale żeby ten nawet czas przygotowania był już świąteczny i wydłużył ten rodzinny czas po prostu spędzanych wspólnie świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym programie.